Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Mieciu, witam was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Jest to The Sims historię z The Sims trzy. To jest nasza simka Kerisa Handok. Hundok, Handok, nie wiem, tak ją nazwałem, stwierdziłem, że yy, tak będzie lepiej. Czekajcie, muszę opcję tylko sprawdzić, czy dźwięk nie będzie za głośno. Ale myślę, że będzie ok. Tylko delikatnie przyciszę jeszcze. O. Będzie idealnie. <clears throat> No i tak, yy, to jest nasz domek. Ogólnie mamy trzydzieści trzy simoleony, ale widzę, że tu mamy pralnię, więc mm, możemy sobie to sprzedać, żeby mieć więcej hajsu po prostu. <clears throat> Tak, tu oczywiście. Tak, The Sims cztery chciałem nagrać, ale niestety konto mi na to nie pozwoliło, bo coś tam się schrzaniło, więc y, stwierdziłem, że jednak nagram, zacznę sobie nagrywać The Sims trzy. Dlaczego by nie w sumie? To możemy przestawić bardziej tu i tu, bo chcę jej postawić komputer po prostu. Eee, jakieś najzwyklejsze biurko, o. Jakiś komputer najtańszy. Ten za tysiąc, nie no, ten jej postawimy. Tak, i zaraz znowu <clears throat> przepraszam was, że tak chyrlam, ale coś mi w gardle siedzi po prostu. O. I jeszcze możemy jej sztalugę w sumie kupić. Możemy? Możemy, o. Możemy, tylko że gdzie ją postawimy, to jest pytanie. O, tu może być nawet. A i jeszcze miałem kupić, bo chcę, ja chcę adoptować dzisiaj zwierzaczka i chcę mieć psa na pewno. Eee, o, pies będzie miał tutaj. I tu postawimy sobie, o. Dobra. Ogólnie to chcę poprowadzić tą serię tak, żeby ona się zakochała, znalazła sobie pracę, coś tam, smoś tam i w ogóle. Ale ogólnie to będzie czysty spontan. Hmm. Czekajcie, bo muszę znaleźć, gdzie to było. Aparat fotograficzny. Ustawienia to... Obejrzyj nieruchomości. Przeprowadź się, nie. Sieci społeczne. Usługi. Aktualnie nie ma zwierzaków dostępnych do adopcji. Sprawdź później. Aha. Czyli nie, nie adoptujemy. No dobrze, trudno. Yy, no i co? Czekamy, aż yy, nam gazetę przyniosą. W ogóle te drzewo mi się nie podoba, muszę je stąd wywalić. To jest brzydkie. Tak. No i ogólnie to będziemy sobie gierczyć. Co się będzie działo, to się okaże. Czekamy, aż przyniesią, przyniosą nam gazetę. O, właśnie przyniósł.
<clears throat> Dobra, ale tą lamę sobie, że tak powiem, olejemy. Chciałem ją, pomyślałem sobie, czy nie zapisać jej na studia. A, no tak, jeszcze portal. Że nie chcę go. Chcę go sprzedać. Zawsze to jakiś dodatkowy hajs, nie? Nie. Jesteśmy do przodu. Chcę zdobyć ogrodnictwo, alchemii, bawić się magią i zapisać się na uniwersytet. Nie, nie zapiszesz się na uniwersytet. No jeszcze pożar, no jeszcze brakowało mi, żebyś się spaliła podczas gotowania, no. Masakra. Ja nie wiem, co jest z tą kobietą nie tak. Dobra, weź to wymień. Nie to. Surówkę podaj, bo to jest bezpieczniejsze. Nie będziemy aż tak ryzykować. I znajdziesz pracę. Ty chcesz być bizneswoman. Bizneswoman. No masakra. Pierwszy odcinek i pierwszy przypał już. Tu co jest? Yy... Aha. Z usługi? O, teraz możemy adoptować zwierzaka ze schroniska. To adoptujemy w sumie, jak znajdziemy pracę. Może to wiecie, musiało się załadować, czy coś tam. Kulinarna? Nie. Medyczna? Nie. dwadzieścia siedem, czterdzieści. Dobra, weźmiemy je tą. Niech jej się spełni. No przecież wybrałaś. Aha, Jezu, nie tą karierę wybrałaś.
<laughs> Brownie, Big Claus, Gibsa, mm, Big Gibbs, Bazab,
Nie tą karierę wybraliśmy, ale to szczegół. O, jest kotek. Nie, my chcemy pieska. Są dwa pieski. Jest żaba i Tania. Żaba jest jaka? Pies szczenie i też szczenie. O, ona jest łowcą. Dobra, to weźmiemy ją. W sumie. Może być żaba. Czemu nie? W sumie. A ty weź szukaj jeszcze raz pracy, bo ja chciałem, żebyś to była bizneswoman. O, no. Weź przy okazji jeszcze sobie zadzwoń do szefa swojego, o. Pogawędka dwa razy, albo trzy nawet. Ech, ogólnie to, to, to sobie możemy sprzedać.
Brittany up, Omnica Jimda, Jargla, mm, oh, Dagdo, Bazeb,
Nie. Tak, mam Enrasa wgranego, żeby nie logowała mi gra za bardzo.
Ah, Aglo.
Dobra, szef będzie lepiej już. Szefowi będzie lepiej.
Blesta, Domista, Bazeb.
E, I pojedziemy do sklepu, kochani, żeby ona sobie kupiła... Co? Żeby ona sobie kupiła...
Yy, poczekaj, gdzie to było? Żeby ona sobie kupiła co? Yy, nasiona. O, żeby się uczyła nasion, yy, i ogrodnictwa. Bo chcę z niej ogrodniczkę zrobić. Dobra, już zostaw, zostaw go.
Kinsazi? Ozgo B. Blogdazi.
Zdobyć eliksir, nie. O, sałatę chcesz skupić. Wykrywacz dymu. Nie, na razie nie. Co to jest? Wita mnie. Kto cię wita?
Limzer. Sulsul.
Aha, dobra. Bo... Dobra, nie, nie mów. Dobra, stop. Bo ja tu muszę ogarnąć. Ty musisz zjeść na pewno. I... Jak się uczyło psa? To chyba Sim musi być w domu, żeby... Mm. Miałaś iść, Piczko, do sklepu spożywczego, który jest tu. Kupuj produkty spożywcze. Już. Raz. I nie denerwuj mnie. Tak, myślę, że ten odcinek będzie taki nie za długi, nie za krótki. Takie dwadzieścia minut, myślę, max. <clears throat> Na takie wprowadzenie jakby. Mm, dobra. No i zobaczymy. O, okej, dobra. Czyli tak, e, pomidora na pewno chcę, sałatę, jabłko, winogrono, kiełbaski nie, ser nie, to nie, marchewkę, cebulę, limonkę, ziemniaki zobaczymy, czy będziemy mogli zasadzić. I w sumie na razie tyle, o. Zobaczymy. Wróć do domu i zobaczymy, jak tam twoje relacje z tym szefem Way Kane. Może kiedyś jakiś tam romans się z nim uskuteczni. Ogólnie mieszkamy na bagnie, tak? Jak zdążyliście zauważyć. Więc, y, no, nie jest źle. Aha, bo on jest szczeniakiem, tak? Tak, bo on jest szczeniakiem, dlatego nie może łowić. Dobra, trudno. Dobra, to weź śpij sobie tu. A ty weź sobie, czekajcie. Zobaczymy, co możemy zasadzić. Marchewka. Zasadź. Krem. Aha, musi mieć piąty poziom umiejętności, tak? Dobra, a co, co możesz zasadzić? O, to możesz zasadzić. Co, możesz tylko jedną rzecz zasadzić? Dobra, damy tu, o. To może zasadzić? Nie. Jabłko sadzisz, dobra. Wino możesz zasadzić. I pomidora możesz zasadzić, o. Dobra.
No i dobra, i teraz musimy czekać aż... O, jeszcze tą kapustę możesz zasadzić. W sumie. O. Logiki nie chcesz się uczyć. Na uniwersytet się nie zapiszesz. Sprzątnąć coś chcesz, okej. Dobra, to to na razie wszystkie produkty pochowam do lodówki, żeby one się nie zepsuły. Tą gazetę mogę sprzedać. O, przy okazji zadzwoń po usługi, żeby anulować gazetę. Będzie dobry pomysł. <clears throat> Dzwoń, dzwoń. Subskrypcja gazety anuluj. Dobra. I tak, e, idź siusiu. I pogadaj z tym swoim szefem jeszcze w sumie. Z dwa razy. I, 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 i. Tu jest ogród. Ogólnie ja jej tu ogarnę na kolejny odcinek jakoś myślę, że to się ogarnie. Myślałem, żeby tego psa nie postarzyć, ale nie.
Benjowella. Kemendubi Guba.
Ile ona ma?
Mescobetta.
dwadzieścia jeden, dobra.
Zabada.
Ogólnie mam poprzedniego, y, poprzedniego save'a, mam jeszcze jednego save'a ogólnie.
Versage.
Prywatnego takiego.
Neftobiba.
I...
Dazi.
Gavdi.
Czekaj, co ty chcesz?
Quad Bigabadu.
Bawić się magią. Dobra. Ona jest ogólnie czarodziejką. Jest magiczna, że tak powiem.
Ruba.
Wącha moją dłoń.
Jabasai.
Wyhodować pomidora, dobra.
A ploof.
Wyhodować sałatkę, sprzątnąć coś. Dobra.
Rebta. Kubag.
Dobra, weź się...
Ibdul Rabba.
Obudź się.
Ooh.
Jest.
Hashim Ba. Deb Shabawa.
Opieka. Uczucie daje wąchać dłoń. Daj przysmak.
Tubular.
Gładź. I mów.
Eka.
Uh, Nuthis.
Dobra. Dobra, już zostaw to bawienie się magią, ile można. Psem się zajmij. Bo pies tu potrzebuje uwagi. O. Nie będziesz się uczyć logiki. Może kiedyś.
Gerna.
O.
Uh, Nupli.
Nie chcesz, to nie. Dobra, weź sobie zjedz sałatkę. Surówkę w sumie. Co ty, pies? Zostaw ją w spokoju.
Mm-hmm.
Biegaj wokoło. Weź sobie zabawkę, dziecko. Chciałem wziąć mu zabawkę. O. Gdzie ty biegniesz? Nie biegaj wokoło, tylko idź żuj sobie. Ty jesz, jesz. Zjadłaś, dobra. To pójdziesz się wykąpać i pójdziesz spanko, bo rano do pracy lecimy. A, muszę jej kupić jakiś, jakiś prysznic na kolejny odcinek. W sumie teraz byśmy mogli jej kupić.
Nie obraziłbym się, ale też nie chcę za bardzo z hajsem szaleć, żeby nie było tak, że, no, że zaraz będzie bez hajsu. Czekajcie. <clears throat> Fajnie, że tą piwnicę też mamy. Spróbuję jej kupić jakąś inną wannę. Jakiś, jakąś prysznicowannę czy coś takiego. O. A czemu nie może... O. Nie, ogólnie ja muszę zmienić ustawienie tej łazienki, bo będzie mnie to irytowało. Czyli tak, tu, tu i prysznic będzie tu. O. No. No i jest git. Bo prysznic by mi zasłaniał kibel i musiałbym kamerę inaczej ustawiać, a tak nie chcę, więc... <clears throat> Dobra, ona sobie ten... Biegaj wokoło. Ty siusia idź tutaj. Nie chcesz siusiać? To nie chcesz. No trudno. Będzie biegał wokoło. W ogóle włączyłem e, zwierzętom wolną wolę. Czekajcie, co to było tu. Wolną wolę włączyłem dzieciom. I e, nie dzieciom, tylko zwierzętom, żeby miały. <clears throat> No, żeby zajęły się same sobą, jak nie, nie potrafią, nie? On sobie będzie biegał wokoło. Yy, może siusiać tutaj? O, siusiaj tutaj. Tak, te komunikaty mi, mi się pokazują z tego względu, że mamy narasa i on mi optymalizuje grę po prostu. Nie, weź idź zjedz z miski sobie. Nie leż tu. No idź zjedz, dziecko. Boże. No ogólnie, która jest czwarta, ty śpisz do siódmej, do pracy na pracy, do pracy masz na za trzy godziny. Dobra, spoko, luz. W sumie to jesteś już wyspana, więc możesz zjeść. O! Szczęściara. Dobra, pójdziemy jej kupić bon na loterii. Wiem, że to jest nie fair, ale chcę, żeby... Kup bon na loterii. O! No chcę po prostu, żeby było, żeby była bogata. Chcę jej uzbierać też punkty szczęścia, których, których ma tyle, żeby, żeby kupić jej lampę dżina i żeby była straszliwie bogata, żeby mieć wszystko od razu już na starcie. Ach, wiem, że może nie ten, ale trudno się mówi, jak to mówią. Do pracy od razu. Akurat daleko stąd do pracy nie masz, więc leć do pracy. A my się zajmiemy pieskiem. Co piesek robi? Niszczenie. To zapraszamy tu, Joey. <clears throat> Będziesz sobie zdziuchlał. Zdziuchlaj, zdziuchlaj. Jak to się mówi? No niszcz jeszcze. Masz mało tego niszczenia, to niszcz. No. Idź zjedz od razu. O, jak on też sobie z punkty uzbiera, jak będzie miał odblokowane punkty te, to... Mm, To sobie co? No, kupimy tą miskę bezdenną, żeby nie, nie trzeba było napełniać tego co chwilę. Yy, jak ci w pracy idzie, co? Zostań w pracy do końca? Nie, bo jesteś zmęczona. Nie będziesz zostawać w pracy. Jesteś zestresowana, masz stresy i w ogóle, ale awansu i tak nie będzie, więc... No cóż, jak to mówią życie. No jesteś bardzo zestresowana. Jeszcze nigdy Sim mi nie padł ze, ze, ze stresu w sumie. Dużo zarobiłaś, ale... Bycie z kimś na poduszki. No przestań, ile ty masz lat? O tak, bo cię stać na nową różdżkę. O, jeszcze do Francji chcesz lecieć. Jeszcze czego? Ty najpierw to siebie ogarnij i doprowadź do porządku, jak to mówią. A nie. Dobra, pograj sobie trochę, niech ci ten stres trochę zejdzie. Bo widzę, że jest słabo u ciebie z tym. Ogólnie zadzwonimy sobie po współlokatora. Dlaczego nie w sumie? Eee, usługi współlokatorów włącz. Nie. Włącz usługi. Dobra. I teraz sobie zmienimy na jeden. Eee, nie interesuje mnie to, gdzie będą spać. Ale ja swoje wejście do pokoju zablokuję. O, zablokuj wszyscy poza mną. I tyle. <laughs> Jestem straszny, wiem. Weź prysznic. O. I weź e, pielęgnuj ogród. Trzeba roślinką, roślinki zadbać. Ile jest w ogóle? sześć dni do lata, więc trochę to rośnie. Pieseł. To weź sobie siusiaj tutaj. A nie możesz jeszcze. Dobra, trudno. No, ona sobie na, na, poćwiczy trochę w sumie. Nie no, nie wrzucę, po co. Tak, ona ogólnie ma cechy jak ja, jest szalona, schludna, romantyczka, ambitna i szczęściara. Więc no, weź pogawędkę sobie z tym szefem swoim tam kilka razy. A ty co ty idziesz robić? O, siusiać ci bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Dobra. Ty jak z nim pogadasz, to weź się zajmij trochę pieskiem, bo jest trochę yy, niedowartościowany. Możemy sobie kota jeszcze w sumie adoptować, ale to jak dorośnie piesek po prostu i sobie adoptujemy kotka. I tyle. Dobra. Weź towarzystwo. Co ty tu nie chcesz mi?
Tarzan Nosk. Zeptono. Nifty Boo. Yeah.
Wąchaj.
Borgla. Barja.
Nie, no nie warcz.
Joska Marvel.
Przyjazny. Wąchaj. Mm. Obszczekuj, o.
Larva. Oh.
No.
Oh, oh, Blues.
Dobra. To weź się ci ogarnij, dziewczyno, bo jesteś już trochę zmęczona. Idź spać. Do pracy, co ty masz szefa tylko. <clears throat> No i ogólnie to odcinki będą wychodzić randomowo. Nie mam żadnych stałych godzin, ani dni, ani godzin publikacji. Tak jak mówiłem wcześniej. No myślę, że sobie skończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie jakiś ślad po sobie w komentarzu. Subskrybujemy, lajkujemy i e, komentujemy. Będę bardzo wdzięczny, także trzymajcie się. No i na razie.